Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś spojrzymy na nowy okręt premium siódmego poziomu z drugiego rozdziału przepustki bojowej, Lanzhou, czyli Budiony, nieco poprawiony, przeniesiony poziom wyżej do drzewka azjatyckiego. Jeżeli lubisz grę Budionym, to polubisz też ten okręt, a jeżeli jeszcze nim nie grałeś, w tym materiale odpowiem na pytanie, pytania jak nim grać i czy jest warty zdobywania. W podsumowaniu znajdziecie również, jak zbudować kapitana oraz jakie moduły zakładać na ten okręt. Lanzhou to taka mini Moskwa, ale na poziomie siódmym. Grasz przy wyspie i nie pokazujesz burty, która jest miękka i często wchodzą w nią cytadele. Czyli do przeciwnika raczej staramy się stać dziobem, co nagradzają jego celne działa kalibru sto osiemdziesiąt milimetrów. A jak będziecie strzelać z pocisków A P przeciwpancernych z poprawionymi parametrami, to cytadelowanie będzie tak łatwe jak kładzenie masła na bułkę. <laughs> W bitwie, która leci w tle, będzie ładnie widać, jak często i ładnie te cytadele wpadają. Jeżeli nas polosuje na piątki, to apeki. Je-, jak na swój poziom, czyli siódemki, to momentami zaczynamy zmieniać pociski na odłamkowo burzące, a jak na okręty dziewiątego poziomu, to częściej używamy pocisków A P. To częściej używamy pocisków H E. Lecz stosując starą taktykę, jak burta to apeki, jak dziób to H E-ki, to zaczynają wpadać fajne uszkodzenia. Okręt nie każdemu będzie pasował, głównie szukasz wyspy lub odwracasz się tyłem i próbujesz kajtować oraz starać się strzelać ze wszystkich dział, na co ich kąty wychyłu pozwalają. Domyślam się, że w komentarzach będzie pytanie, który okręt jest lepszy, Nürnberg czy Lanzhou. Obydwie recenzje tych okrętów są już na kanale, lecz osobiście uważam, że Nürnberg dostał zbyt duże przeładowanie, a Lanzhou jest po prostu lepszą wersją Budionego. Zatem podsumowując, okręt jest fajny, przyjemny, tylko żeby czerpać z niego pełny potencjał i fun z gry, trzeba lubić ten styl gry. Zarabia jak każda typowa siódemka, lecz zakładając bonusy na kredyty i na expo do kapitana, ładnie wszystko leci w górę i jesteśmy w stanie bardzo dużo zarobić. Okręt posiada również torpedy głębokowodne, lecz patrz-, patrząc na ich parametry, są one bardziej do obrony niż do ataku. Trzeba odstraszyć pancerniki lub krążowniki, bo niszczyciele oczywiście głębokowodne torpedy nie, nie trafiają.
Kapitan prezentuje się następująco, trochę tego jest do wyboru, do wyboru, ale raczej idziemy pod typową budowę krążowników lekkich. Pokażę od razu sugerowane moduły do tego okrętu i to byłoby raczej na tyle w tym materiale. Taka mini recenzja kolejnego okrętu. Dajcie znać, co wy myślicie o tym okręcie, czy go już macie, a jak nie, to czy planujecie zdobyć. Trzymajcie się, do usłyszenia, hejo!